Powiem Wam, że końcówkę tygodnia mam naprawdę wesołą, bardzo dużo obowiązków, ale to dobrze. Ja lubię, kiedy dużo się dzieje, ale trochę mam stres, że sobie ze wszystkim nie poradzę, że wszystkiego nie ogarnę. Właśnie skończyłam wysyłać dokumenty, faktury do księgowej, więc jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to już jest naprawdę późno, żeby nie wysyłać na ostatni dzień, na ostatnią chwilę. Kolejna sprawa to na weekend będziemy organizować dzieciom przyjęcie urodzinowe, takie wspólne. I ja, głupia, za przeproszeniem, nie zamówiłam tortu, sobie pomyślałam, nie no chyba, chyba ogarnę. A dzieci jeszcze powiedziały, że nie chcą mieć wspólnego tortu. Jeden ma mieć motyw e, dinozaurów, a drugi, no powiedzcie mi, jednorożec. <laughs> E, I przyszły mi dekoracje. Jednorożec jest złamany. Teraz już jest dosyć późno, żeby coś zamawiać, domawiać. E, zamówiłam klej cukierniczy. Chyba że mi podpowiecie, czy ja gdzieś kupię tak w jakimś sklepie taki klej.
Vlogmasy będą, właśnie może nagram kilka odpowiedzi, a nie tylko będę pisać. Vlogmasy będą najprawdopodobniej trzy w tygodniu, ale nie chciałabym tak sztywno, wiecie, wyznaczać, że w każdy poniedziałek, środę i niedzielę, tylko mieć taki luz i cieszyć się tymi vlogmasami, żeby, wiecie, nie było takiej spiny, a różnie to w życiu bywa, coś tam wypadnie, już się przekłada, a kalendarz, jestem właśnie w trakcie jego, może nie tyle, że tworzenia, ale zbierania pomysłów. Nie chciałam robić w tym roku kalendarzy adwentowych, no bo sporo pracy jednak przy tym, ale dzieci mnie poniekąd do tego, może nie, że zmuszają, ale zachęcają. Pytały się już, mamo, a kiedy te woreczki będziemy otwierać? No kiedy? Tak jak w tamtym roku i się nie mogą doczekać, więc nie mogę ich chyba zawieść.
Ostatnio już tak dużo powyrywałam, pomroziłam i patrzcie, ile tego jeszcze tutaj rośnie. Zbieram trochę na herbatkę, od razu zaleję. Ładnie wygląda, jak na koniec listopada.